Dziś kolejny raz sprawdzimy najbardziej popsute lifehacki z TikToka. Na start mamy lifehacka od legendarnego Kazamy, który tutaj robiąc, wiecie, tą będąc krukiem z peleryną, wleciał pod wodę, to znaczy nurkował, normalnie nurkował, zadawało mu to damage, on nie mógł wypłynąć. Z tego, co jest na tym TikToku, wystarczy tylko faktycznie mieć pelerynę, postać kruka i lecieć nad wodą w pewnie jakimś specjalnym miejscu i tyle. Takie to proste, sprawdźmy, czy faktycznie to działa. Jako że pelerynę też czasami jest trudno znaleźć, to wydaje mi się, że najlepszym sposobem jest po prostu pokonanie tych iglic małych. Tutaj praktycznie zawsze peleryna mi wypada. No i jak widzicie, mamy już na plecach. Z tego, co widziałem, to było to jezioro. No i co, szybko tam jedziemy i zobaczymy, czy faktycznie Kazik znalazł sposób na pływanie pod wodą. Coś, co może raz było w życiu możliwe, ale na pewno nie jest czymś częstym. Z tego, co moje oczy sokoła widziały, to tak, po prostu musimy wlecieć jako kruk i lecieć tak bardzo, bardzo blisko ziemi. O, znaczy bardzo blisko wody, ale nie, u niego jakoś tak bardziej blisko wody to wyglądało. No właśnie, bo tu nie ma ani sprintu, ani to jakoś tak nie za bardzo w, w szybko leci, a jednak nie, on był przy tym jeziorze. No tak, bo teraz widzę, że on tam ma śnieg. Dobra, szybko tam płyniemy. Ty, bo przyjechałem tutaj, ale tutaj tak nie za bardzo jest ten śnieg. No bo tam w górach wiadomo, ale on tutaj normalnie miał przy brzegu. I tak teraz myślę, czy to nie było to jeziorko tutaj. No ale dobra, spróbuję też tutaj. No właśnie, bo u niego tak fajnie ta woda go trochę zatrzymywała, takie, no ciekawe to było, tutaj nie ma tego efektu. No problem taki, że my tego klipa widzimy już, jak on leci tym krukiem, ale no nie widzimy za bardzo, jak to się wydarzyło. Dobra, wydaje mi się, wiecie co, że to faktycznie jest to jeziorko, więc poszukam tej peleryny jeszcze raz. No i jesteśmy i to już mi wygląda jak właśnie miejsce, w którym um, Kazama to robił. To nadal chyba nie wygląda jakoś mega podobnie do niego. Kurde, no naprawdę nie mam pojęcia. No ale to musiało być tutaj, więc może nie wiem, jak tak z góry polecę, to jakoś to się uda. No nie, znowu się nie udało. No bo jak tak przeglądam tą mapę, no to nie ma nigdzie indziej takiego miejsca, gdzie jest wszystko wszędzie ośnieżone. No nie, u niego tak fajnie się zacinało i on dlatego pod tą wodę tak wleciał. Dobra, powiem wam szczerze, wydaje mi się, że to nie zadziała i że Kazik po prostu miał jakiegoś takiego fajnego glitcha, który to tak wykonał, ale to nie jest raczej sposób, który pozwoli nam latać tak za każdym razem i faktycznie pływać pod wodą. Zrobię ostatnią próbę, ale no zgaduję, że niestety spotkamy się wszyscy na podsumowaniu, a podsumowując, no niestety obalam tego lifehacka. Nie działa to już i no tak to już jest. Jak wiecie, do Fortnite został dany ostatnio samochód z gry Rocket League i on tak skacze, tam lata i podobno jest sposób, żeby mieć nielimitowane w nim nitro. Wystarczy tylko rozładować go, naładować go benzyną i tyle. Sprawdźmy, czy faktycznie tak to działa. No i jesteśmy przed samochodem z Rocket League i powinno być to ultra łatwe. Jak widzicie, mamy sto procent paliwa, no ale jak wejdziemy, to mam nadzieję, że... A czemu tym się nie da skręcać? Co jest? Ty, chyba mam niezblindowane skręcanie samochodem z Rocket League. Jak to działa? O, to to faktycznie, ty, skręć w prawo. Dobra, prawa to to, w lewo to to. Dobra, coś tam pozmieniałem.
Skręca teraz, więc jest y, git. Dobra, możemy jeździć. Oczywiście te samochody, dla tych, którzy nie wiedzą, są na tym tutaj y, poletku. No i teraz tak, naszym zadaniem będzie zużyć paliwo i z tego co widzę, paliwo jak najbardziej schodzi. Zobaczcie. Bałem się, że może ten glitch nie będzie dostępny, bo wiecie, bo na, na przykład nie da się zużyć paliwa w tym aucie, ale jak najbardziej się da. Więc teraz misją jest znalezienie kanistra. A te wiem, że są na tamie. W ogóle nie wiem, czy wam też, ale mi się wydaje, że to auto jest mega wolne. Klasyczne Whiplashe są chyba dużo szybsze. No tak mi się wydaje. Dobra, wysiadamy i tutaj powinny być kanistry. I są, więc pierwsza misja zakończona. Teraz po prostu wsiadamy znowu do fury i jeździmy tak długo, aż paliwo nam się całkowicie wyczerpie. Wtedy powinniśmy dolać paliwa do stu procent i powinniśmy mieć nieskończone nitro. To by było całkiem ciekawe i całkiem fajne doświadczenie. Dobra, jak widzicie, zbliżamy się już do limitu. Użyjemy jeszcze nitra i powinniśmy zużyć paliwo. I tak też się stało. Całkowite zero. No i teraz co? Wysiadamy. Nie, nie, dobra, da się to tankować. Zużyłem trochę chyba więcej e, benzyny, ale spoko. I tak powinno wystarczyć, bo mamy dwa kanistry, a nawet z jednego wystarczy. Ładujemy to do stu procent i jak będzie sto procent, to powinniśmy móc w nieskończoność używać nitro. Dobra, mamy sto procent. Ja jeszcze sprawdzę w razie co TikToka, czy na pewno wszystko dobrze widziałem. Ta, no po prostu każę wsiąść do auta i użyć boosta i ten boost podobno ma być nieskończony. Zanim to sprawdzimy, podjedźmy najpierw na jakąś górkę, żeby faktycznie mieć jakiś wyskok. No i stąd na przykład idealnie ten wyskok będzie można sprawdzić, a chyba może nie? No ale patrzcie, mamy... Mamy boosta i jak najbardziej się skończył ten boost. Czekajcie, sprawdzę jeszcze raz. Okej, lecimy. No lecimy, lecimy. Ale ty, pod mapę wjechałem, co jest? Czekaj jeszcze raz. A, ale nie mam nitra, no właśnie. I powiem szczerze, nie chcę złorzeczyć, ale wydaje mi się, że zostaliśmy przynajmniej lekko oszukani. No bo pa, lecę, lecę, jest wszystko super. No ale nie mam nieskończonego boosta, tak jak on niby miał i nie mogę latać w nieskończoność. Bo ja po prostu sobie spadłem i już nie latam. Żeby być stuprocentowo pewny, jeszcze raz zużyję całe paliwo, jeszcze raz zatankuję. No i sprawdzimy to jeszcze po prostu raz. No i co? Fura właśnie znowu się rozładowała, więc ja znowu ją ładuję. Mamy sto procent, jak widzicie. Wsiadam, wjeżdżam na górkę. Podskakuję, używam nitra. No i się kończy. Powiem wam szczerze, wyglądało to fajnie i byłem w stanie w to uwierzyć. Co prawda ten sposób z tankowaniem po prostu no wydawał się zbyt prosty, żeby takie coś mogło działać. No ale to nieważne, jak tego nitra użyję. No teraz polecę do góry, ale on się po prostu skończy. No i zanim użyję kolejnego, to spadnę w dół. I tyle jest tutaj z mojego nieskończonego latania. No nie ma chyba co więcej gadać, obalam tego lifehacka, no tyle. Nie wiem, czy wiecie, ale ostatnio Epic Games naprawiło grapplery i już nie można użyć grappleru i od razu zmienić na broń. Ale podobno jest na to ciekawy sposób. Wystarczy tylko użyć sprintu dosłownie w tym samym momencie, jak użycie grapplera i to nadal powinno działać. Sprawdźmy, czy faktycznie tak jest. No i jesteśmy u Robina. Jak wiecie, Robin sprzedaje grapplery, więc my sobie jednego oczywiście kupimy. No i jak widzicie, nie mogę zmienić na... Ty, zmieniam na broń, ale nic się nie dzieje. No, czyli nie można zmienić na broń. I jeszcze raz, używam grapplera, no i widzicie, próbuję klikać broń od razu, tak samo jak kiedyś, kiedy to działało, że klikaliście w tym samym momencie, wybieraliście broń, jakby anulowało wam grapplera. Teraz to już nie działa po update'cie. No właśnie, ale podobno jest sposób. Wedle tego, co ten typ mówił, musimy użyć... Gdzie mam sprint? O tu. Musimy użyć sprintu, sprint i strzelić.
Ty, nie mogę użyć sprintu, jak strzelam. Czekajcie, mogę strzelić, użyć sprintu? Mogę! Aha, ale to nie zadziałało i tak. Strzelę, sprint i broń. Nie, nie da się. To wygląda, jakby miało się udać, nie? Ale zobaczcie. Nie można w tej chwili użyć... Ej, jestem w szoku, bo ja widziałem dużo lifehacków z tym i to faktycznie ludziom działało. Czekaj, jeszcze przejrzę to dokładnie. On mówi, żeby zesprintować zaraz z... przed użyciem grapplera. Tylko naciskam przycisk sprintu, to mi się anuluje. No nie wiem, próbuję dosłownie w tym samym momencie nacisnąć sprint i strzał. O, o, o! Nie, no nie mogę i tak. O, dobra, dobra, teraz... No wydawało mi się, że idealnie to użyłem. Jestem naprawdę w szoku, bo to wygląda na to, że to ma prawo nie działać. No bo ja tak robię, ale patrzcie, no klikam tą broń i absolutnie nic się nie wyciąga. Jedyne wytłumaczenie, jakie bym miał, to to, że ten typ robi to z grapplerem... Aha! No robi to z grapplerem starym, jak teraz możecie zobaczyć, tym takim klasycznym. A ja wam powiem, no nie, nie spodziewałem się bestii na sobie, no. Ten klasyczny grappler powinien być jeszcze na reaktywacji, więc sprawdźmy, czy tamto będzie działało. No i mamy piękną kotwiczkę. No i teraz się okaże, czy to faktycznie zadziała, ale nie. Ja już widzę, że to działa dokładnie tak samo jak tamto. I nawet jeżeli tutaj próbuję wyciągnąć broń, to to nie działa. Te TikToki o tym, że ta kotwiczka w sumie została naprawiona, ale nie została naprawiona, były dodawane zaraz dzień po tym update'cie. I co? I zgaduję, że Epic Games po prostu się dowiedziało, że tak działa. E, zadziałało. Mama, mam, dobra, ej! To faktycznie działa. A ja już tutaj wam tłumaczyłem, że to nie działa, tylko nie do końca jeszcze wiem, jak ja to robię. No nie, na pewno nie tak. Tak to zawsze ze mną jest, no. O, i mam! A czemu ja to mam w ekwipunku, jak to ma zero użyć? Co, jak wyrzucę, to będzie z zeroma użyciami leżało? Ciekawe. O, mamy nową, więc trzeba tych kotwiczek pozbierać i po prostu potrenować, bo to, jak widać, działa, ale jest jakieś dość skomplikowane. O, dobra! Nie mam pojęcia, jak to robię. Jak mniej więcej w tym samym momencie naciskam, to czasami to wyjdzie, a czasami nie, bo czasami nie pozwala mi zmienić, ale jak już wyjdzie, to faktycznie mogę użyć kotwiczki i mieć shotguna w ręku. O, znowu, to jest do zrobienia. Przypominam tylko jeszcze, jak to powinno działać. Powinniście mniej więcej w tym samym momencie użyć i sprintu, i kotwiczki, i raz na kilka razy wam się uda, ale jest to dużo trudniejsze, niż bym się spodziewał. I z tych moich testów wydaje mi się, że na tamtej kotwiczce w normalnym trybie to nie działa. Trzeba tutaj mieć tą O G kotwiczkę. Jeżeli się mylę, dajcie znać, bo polecę i kupię, jeszcze spróbuję. Ja sobie popróbuję po prostu robić to dokładnie w taki sam sposób, jak robiłem tam. I jak chociaż raz mi się uda, to będzie, że się uda, ale wątpię, szczerze powiedziawszy. dziesięć użyć za mną i powiem wam tak, nieważne jak <laughs> szybko nacisnę ten przycisk, no nie chcę to działać. No i moi drodzy, dwa ostatnie użycia, w sumie teraz to już tylko jedno ostatnie użycie, sprint, strzał w tym samym momencie, no i broni nie ma. Więc oficjalnie mogę potwierdzić, że na tym zwykłym tutaj grapplerze Ty, a teraz już nie oszukali. Ostatnio wam nagrywałem mita, że to jest oszukane i tylko dwadzieścia użyć ma ten grappler, a teraz ma normalnie czterdzieści. No to już zużyję do końca, no. No i ostatnie użycie, no nie, na czterdzieści prób ani jedna nie wyszła, robię to dokładnie tak samo jak z tamtą kotwiczką, na której co trzecia próba wychodziła. No i w sumie nie wiem, co powiedzieć, no bo na Battle Royale to obalam tego lifehacka, nie działa na klasycznym trybie, ale za to na reaktywacji, no to potwierdzam tego lifehacka, bo tam to akurat działa. Wraz z samochodami Rocket League dodano też piłkę z Rocket League i podobno jak do niej wejdziemy od góry jakoś tam się zabudowując, wbudowując, to jesteśmy niezniszczalni. Nie można na nas strzelać, nie widać nas i wystarczy tylko będziemy ją sobie tą piłkę przynosili do strefy i możemy w taki sposób wygrywać gry. Sprawdźmy, czy faktycznie to działa. Dobrze, moi drodzy, przed nami jest piłka, za nami jest oponent. To wszystko tu się na tych polach odbywa, więc tu zapraszam. No i co? Wedle tego TikToka wystarczy, że zbuduję coś takiego. Wejdę sobie jakoś tutaj. O, to faktycznie działa. Czekaj, czekaj, Gabi, zniszcz tę budowlę. No i teraz pytanie, czy mo- strzel do mnie jakby. Strzelasz, strzelasz z karabinu jakiegoś coś ten teges?
No, strzelam.
Dobra, a czekaj, a ja mogę strzelić? Stój. Nie, ja też nie mogę strzelić. Dobra, czyli faktycznie jestem w tej piłce, a spróbujesz w nią... Nie, bo jak ty wejdziesz, to ona po prostu odjedzie.
Ej, widzę twoje stopy!
<laughs> Tak?
No!
Strzelaj. O! Eee, to już nieładne było z twojej strony bardzo. Dobra, czyli tu jesteśmy nieśmiertelni, no chyba że ktoś zobaczy nasze stopy, to wtedy jest problem. Ale mogę prawdopodobnie stąd wyjść, tak jest. I teraz jak przyjdzie strefa, on tak mówił, to my po prostu tą piłkę sobie zabieramy do strefy. Ty, jak ona się odbija mocno, co jest? No i tu sobie wyobraźmy, że na przykład tutaj już jest strefa, żeby nie było. O ile dogonię tą piłkę. No i co? Wchodzimy do strefy. Tutaj się edytuje w dół. O, wchodzę do piły. No i co? Znowu jestem w pile. Gabi strzela do piły tak we mnie, gdzie stoję. No nie przelatuje. Ja strzelam do Gabi. No nie przelatuje. Więc znowu jestem niezniszczalny. Nikt też nie wie, że ja tu jestem, no bo przecież nikt nie spodziewa się, że ktoś jest w piłce. Znowu kolejna strefa. Ja wychodzę <laughs> i wbiegam. Ty, fajne. A weź ty spróbuj wejść do piłki, ja chcę zobaczyć, jak to wygląda. Stań tu. Okej. I się nie ruszaj tam w środku. No dobra, faktycznie, widzę twoją stópkę, no.
Widzę.
Więc, a weź się w lewo trochę posuń. Okej, no i tutaj już stópki nie widzę praktycznie z tej strony. No z tej strony widać stópkę, no. Dobra, czyli da się strzelić, ale naprawdę ktoś by musiał się tego spodziewać. A jak to po prostu przepchnę, to Gabi wychodzi. Powiem wam, że to jest naprawdę mega ciekawy sposób i no myślę, że powinno to być jednak naprawione. A tego lifehacka nie ma co gadać, potwierdzam, mega to fajne. To jest bardzo mocny glitch, który po raz kolejny podobno pozwoli nam być nieśmiertelny z pomponami. Tylko problem jest taki, że trzeba mieć impuls, trzeba wejść do tego takiego sejfu, rzucić, safe się rozwala, wy macie dziurę do nieba, znaczy do wody, do podziemia bardziej. No i takie to proste. Wchodzimy, zamieniamy się w pompony, jesteśmy nieśmiertelni. Sprawdźmy, czy to faktycznie działa. Jezus, są! I mnie stać jeszcze. Kupujemy, bo no, żeby znaleźć te impulsy w tych czasach, to naprawdę tego nie ma totalnie w grze. Co prawda, to gdzie musimy się udać jest jeszcze prawie w strefie, więc muszę bardzo szybko do fury się dostać. I powiem wam, ja nawet nie wiem, czy to do końca jest to miejsce na pewno, ale wydaje mi się, że tak, bo to jest jedyne miejsce, Przy różowych drzewach, a na tym TikToku widziałem różowe drzewa. Ja znowu pół mapy otworzyłem, wszystkie skrzynki, żeby te impulsy znaleźć, no ale nie ma impulsów w skrzynkach. Jeśli ktoś mi znajdzie impulsy w skrzynkach, to naprawdę piękne. Proszę nagrać TikToka i mnie oznaczyć. Tak czy inaczej, prawie zdążyliśmy przed strefą, więc teraz tak, wchodzimy tutaj, siadamy tutaj w rogu, taki jest plan, trzeba kucnąć i rzucamy impulsa. A, czekajcie, sprawdzę jeszcze dokładnie w którym miejscu. Nie, no tak, on po prostu przychodzi tutaj, kuca, bo... A tylko go nie widać jakby na kamerze. O, tu nie widać, ale on jest z drugiej strony jakby. No jeżeli ja tyle tego szukałem, a, a się okaże, że to nie o to chodziło. Dobra, no to rzucę tu. Nie. Jezusku Maryjko! No nie no, on wchodzi od tej strony i tutaj się staje po prostu i rzuca. Tak centralnie w to miejsce. No i ja też rzuciłem w to samo miejsce. Tylko że mnie nie odbiło, znaczy nie rozwaliło tego wszystkiego, a u niego niby rozwaliło. Nie no tak, i teraz porównuję jego obraz, to jest, on ma dokładnie to samo drzewo, ten same tam drzewa, więc to jest dokładnie to samo miejsce. No ale jak sami widzieliście, u mnie nie zadziałało. No nic, postaram się jeszcze poszukać tych impulsów i spróbować raz jeszcze. Ale proszę zostawić łapkę, bo zajmie to pewnie kolejne dwie godziny. No i takie mecze to ja rozumiem. Przyleciałem w normalnej gierce, tu mam dużo golda, więc od razu kupujemy. Nawet kupię cztery. A co mi tam? I teraz tak, robię wszystko dokładnie jak on. On tu sobie stoi, coś tam gada i nagle widzimy, jak on sobie cofa i wchodzi tu. Nie wiem właśnie, czy kucać. Dobra, nie kucam na razie. I on gdzieś tutaj rzuca. No i nic się nie dzieje. Okej, teraz jakoś mi się z kamerka zniszczyła. Dobra, on gdzieś tu rzuca. Nie. A jak trochę dalej rzucę? Też nie. Dobra, ostatnia próba. Teraz już mega daleko rzucę. Wiecie co, dokupię jeszcze. Dajcie mi tego granata. Dobra, no on rzuca centralnie tutaj. Centralnie w to miejsce, co ja teraz celuję. Robię to. No nie. Oficjalnie, powiem wam szczerze, nie ma prawa to działać. Całkiem realne, że to na przykład działało. No ale musieli to już usunąć, więc no przynajmniej na teraz obalam tego lifehacka jak nic. No nie działa to, skamerskie oszustwo, no wiecie. To jeden z ciekawszych glitchy. Klix pokazuje nam, że mając ten nowy medalion core, który został ostatnio zboostowany i daje nam dużo większy wyskok, teraz jak będziemy podskakiwać, wyrzucać medalion, podnosić medalion w locie i potem znowu podskoczymy, to za każdym takim razem, za każdą próbą będziemy skakali dużo metrów wyżej. Sprawdźmy, czy faktycznie to działa. Podstawą do zdobycia medalionu jest pokonanie pani Kor i to się właśnie teraz nam udało. Musimy to zabrać, musimy też to zabrać i lecimy jak najszybciej do strefy. No i medalion Core, jak wiecie, po buffach tak naprawdę teraz przy każdym skoku oddala nas bardzo, znaczy no wybija nas bardzo daleko, więc ten movement z tym medalionem jest mega dobry. Sam medalion wygląda następująco, no i teraz widzieliśmy, że trik jest dość prosty. Powinniśmy wziąć medalion do ekwipunku, podskoczyć i w locie wyrzucić, złapać, podskoczyć, w locie wyrzucić, złapać, podskoczyć. Jest, to jest mega proste. Oj, ale chyba zepsu... Nie, nie zepsułem. Dobra, znowu podskoczyć, wyrzucić. Nie, źle to zrobiłem. Czekajcie, muszę podskoczyć, <laughs> wyrzucić, ale ja dalej lecę wysoko, nie? Poczekamy, aż to spadnie, bo zgaduję, że to może działać.
Podskoczyć, wyrzucić. Mogę złapać? Podskoczyłem, złapałem. Wyrzucić, złapać. Gdzie to jest? Oj, nie złapałem. No dobra, trzeba troszkę, troszkę wprawy mieć. Dobra, złapałem. Podskakujemy, wyrzucamy. Złapałem, złapię, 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 złapię. Nie złapałem. Ale zobaczcie, jak już wysoko skacze. Ty! To jest mega dziwne. Podskoczyć, złapać, wyrzucić, złapać. Złapałem. Czekajcie, ile jest metrów? Już teraz skaczemy na dwadzieścia dwa metry. Podskoczyć, wyrzucić, złapać. Ciężkie. Podskoczyć, wyrzucić, złapać. Podskoczyć, <laughs> wyrzucić, złapać. Udało się. A ile już skaczę? dwadzieścia dwa metry. A, ale to nie uchroniłem przed fall damage'em. Tak czy inaczej, powiem wam, że to jest mega proste. To znaczy, nie wygląda, dość skomplikowane, ale sam zamysł tego glitcha jest naprawdę mega prosty i łatwy, myślę, do nauczenia. No ale ja zawsze długo się uczę. No i mamy znowu medalion spowitego napastnika. Zlećmy sobie na dół i próbujmy, okej. Pierwszy skok, no już jest wyżej. Okej, tutaj, pum, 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 pum. No nie złapałem. Chyba trzeba tak w ostatnim momencie y, rzucić, żeby właśnie w locie móc złapać, ale nie udało się. Mam też nauczkę na przyszłość, żeby nie podskakiwać, dopóki nie spadnie. Żeby bez medalionów nie skakać, bo i tak możecie wtedy wyżej podskoczyć, ale no już was niestety nie chroni to przed upadkiem. Okej, no dobra, teraz wydaje mi się, że będę najwyżej. osiemdziesiąt osiem metrów podskoczyłem, proszę podnieść. Podniosłem? Nie, nie podniosłem. E, dobra, to poczekam aż spadnie, ale osiemdziesiąt osiem metrów to już wysoko. A teraz? O Jezu, od nowa trzeba. No lepa trochę, lepa, ale dobra, spróbujemy pobić te osiemdziesiąt osiem metrów. Uwaga, jestem... Dobra, czterdzieści cztery metry. Podniosłem. To teraz będzie mega wysoko. Oś... dziewięćdziesiąt dwa metry, podniosę, proszę. Podniosłem! O kurde, teraz się boję ile będę. dziewięćdziesiąt trzy metry, podniosę. Podniosłem! Dobra, teraz... No nie, już tak nie wysoko. Dobra, czyli co? Chcę potwierdzić, że to jakieś dziewięćdziesiąt parę metrów to jest max? No bo już teraz znowu mniej skaczę. Tak czy inaczej, jak widzicie, no ten glitch jest, no nie jest ciężki do wykonania, trzeba to przyznać. Po prostu trzeba złapać go w locie i potem możecie sobie skakać bardzo wysoko. Nie wiem też do czego to w sumie będzie jakoś mega przydatne, ale jak ktoś lubi takie zabawy, no to czemu nie? dziewięćdziesiąt sześć metrów, znowu podniosłem. No i sprawdźmy. E, no i teraz znowu krótko. No ale naprawdę jest to mega ciekawy glitch i polecam tak sobie poskakać, popróbować. Pamiętajcie tylko, żeby nie skakać bez medalionu. Paj, teraz bez medalionu skoczę wysoko, spadnę i dostanę damage. No właśnie. Tak czy inaczej, działa to fajnie, trochę bezużyteczne, a trochę użyteczne. Tak czy inaczej potwierdzam tego lifehacka jak najbardziej.